Witam na kolejnym grzybobraniu. Dzisiaj postanowiłem się wybrać szybciutko do lasu, bo już późno jest. Znowu będę chciał przed zmrokiem uciec. Ale mam latareczkę. Chciałem się nastawić na te opieńki i spróbować tych kotlecików, które tak wszyscy zachwalają. A tu proszę, pierwsze borowiki. Jak widać, cały czas rosną. I myślę, że, że to nie ostatnie sztuki i nie ostatnie jeszcze grzybobranie tego roku. Zapraszam wszystkich na kolejny odcinek. I taki obgryziony borowik. Grunt, że wszystko zdrowe i można suszyć. Są kolejne borowiki. Jak widać, bardzo dobrze się maskują w tych liściach. Taki. Tutaj kolejny. I poniżej jeszcze jeden taki duży. Nie wiem, czy coś z niego będzie, czy już... Oj, ten już taki staruszek. Zostawiamy go. Miało być wyjście na opieńki, a tu same borowiki. Jak wcześniej zauważyliście, jak pokazywałem na poprzednich filmach, opieńki rosną w takich kępkach niewielkich u mnie. I też trzeba pojedyncze sztuki wybierać, a tu same borowiki. O, już zauważyłem opieńki, zaraz sobie podejdę. No i kolejny borowik. Jak widzicie, cały czas malutkie rosną. Dobry prognostyk. Może jeszcze przez kilka dni się utrzymają grzybki. I kolejny borowik. Jak człowiek się wybierze specjalnie na opieńki, to wtedy ich nie ma. Teraz same borowiki się trafiają. Jak na złość, chociaż jasna sprawa, że borowiki są cenniejsze od opieniek. I kolejny borowik. Taki grubasek. I kolejny borowik. Takie już wystrzelone, mocno rozwinięte, ale wciąż rosną mimo niskich temperatur. I kolejny borowik. I tutaj chyba kolejnego jeszcze widzę.
Tak przynajmniej mi się wydaje, tak. Ale niestety już jest taki przedojrzały, nie nadający się do niczego. I zobaczcie, takie ogromne opieńki już są. Nie wiem, czy się nadają jeszcze do przerobu. Zazwyczaj szukam takich małych, świeżutkich. I kolejny borowik w liściach ukryty. Świeżutki. I mamy kolejnego borowika. Młodziutki. I taki borowik. I tuż powyżej chyba kolejnego widzę. Jak mi wzrok nie myli. Zgadza się. O. I kolejny borowik. I obok drugi. I następny borowik. Tak jak mówiłem ostatnio, trzeba pomalutku chodzić, bo w tych liściach bardzo trudno cokolwiek odnaleźć, praktycznie pod samymi nogami. No i kolejne muchomorki naprowadziły mnie na borowiki. Dwa takie zrośnięte ze sobą. I znowu borowik, a opieniek jak nie było, tak nie ma. Ktoś rano już był na grzybkach, ale tych nie zauważył. I tutaj krojone nóżki pozostawił. O, widać, że robaczywe. Też sprawdzam, bo te właśnie świeże, malutkie niektóre mają robaczki w nóżkach, co dziwne, bo chłodno się zrobiło, a tu robaki znowu się pojawiły w grzybkach. Zobaczcie, jak tutaj się skamuflował pięknie borowik w takim spróchniałym korzeniu. Ale ból, bulwa piękna. Zobaczcie, jaki grubas. I tu już kolejnego wypatrzyłem. O, Tu są poniżej muchomorki. Wydaje mi się, że jeszcze coś widzę. O, i kolejne już trzy namierzyłem. I tak, jeden. A tu jest drugi. A tam kawałek dalej jest trzeci. A ten już spleśniały. Za dużo chyba wilgoci miał. Rozejrzałem się dookoła i jeszcze jednego wyhaczyłem. Piękny widok. Jodłowy zagajnik. Ładnie mchem porośnięty. Nic, tylko szukać grzybków. Taki teren. Piękny krajobraz. Może video tego nie oddaje, ale jest jak w bajce. Idzie się jak po poduszeczce. Wszystko mchem ładnie porośnięte. Jak na razie troszkę grzybków udało się nazbierać. Można powiedzieć, że pół koszyczka już jest. Idąc tą piękną ścieżką napotkałem kolejnego borowika. Taki gagatek. Zaraz poszukamy reszty. Może jacyś jego znajomi tu w pobliżu gdzieś są. I kolejny borowik sobie rośnie. I kolejne borowiki. Tuż przy leśnej drodze. Jeszcze jeden. Trzeba się przedzierać przez ten gąszcz. Zobaczcie, jakie zagęszczenie. Coś niżej jeszcze widzę. Zaraz sprawdzimy, jaki to jest grzybek. I kolejny borowik.
I kolejne trzy sztuki. Zaczniemy od najmniejszego. Jeden, drugi i trzeci taki. Piękny. Takie to wzór borowik książkowy. Troszkę obgryziony, a taki już urok tych grzybków. I taki zakątek lasu. Zwabiły mnie muchomorki czerwone. Zawsze powtarzam, sprawdzajcie. W okolicach muchomorów zawsze są piękne borowiki i to się sprawdza. Zobaczcie, może tak trudno dostrzec, ale po kolei na czworaka tu muszę pozbierać kolejne. Kolejny. I tu następne są. Piękne borowiki. Na razie je sobie pozrywam, poodkładam, a później trzeba oczyścić i do koszyczka. I kolejny. I jeszcze gdzieś widziałem jednego, ale już z tego wszystkiego się pogubiłem. Tutaj powyżej. O. Jeszcze się porozglądam. O. I znowu w towarzystwie muchomorków jeszcze jeden. Muszę się tutaj jakoś dostać do niego. O, nawet dwa. O kurde, ale mi się pięknie udało. Troszkę się trzeba przedzierać na kolanach, ale zawsze warto. Takie dwa. I jeszcze jednego zauważyłem. Ale kurczę, teraz to już trzeba się przeczołgać. Kurczę. Jaki Saigon. Jeszcze dostałem patykiem w oko. Pięknie. Jeszcze na spokojnie zaraz się porozglądam. Może coś jeszcze być. I jeszcze w tym samym miejscu taki. Jak poszedłem za tymi większymi, to tego przeoczyłem. I jeszcze taki tuż przy drodze.
Jak już wyłączyłem kamerkę, to jeszcze takiego dojrzałem. Tuż zaraz obok. Już praktycznie nie ma miejsca w koszyku. I co tu począć? Pomalutku czas wracać do domu, a wiem, że w pobliżu jeszcze pełno grzybków. No gdzie bym nie wszedł, wszędzie borowiki widać. Jeden, drugi, a ten taki mięciutki, już go coś zjadło. I tu chyba jest trzeci, jak dobrze widziałem. O. Zobaczcie, jakie przepiękne borowiki. Te są mega. Taka troszkę piaszczysta ziemia. Kosmos, no coś pięknego. I obok drugi. Przepiękne, przepiękne. Cały czas powtarzałem, czekam na jesienny wysyp. I warto było czekać. Piękny plon teraz można zbierać. Kolejny borowik. Mówiłem, że już wracam do domu. Wracam i zawsze jeszcze coś się uda trafić po drodze. A tu już praktycznie nie ma miejsca w koszyku. No i co kilka kroków kolejne borowiki. Pięknie. I kolejny borowik. I jeszcze jeden borowik. Chyba trzeba będzie jakieś klapki na oczy założyć, bo sam jestem w szoku. Skąd te grzybki tak rosną? Gdzie nie popatrzę, tam borowiki. Kończymy na dzisiaj. Myślałem, że zastanie mnie noc, ale to było szybkie, błyskawiczne grzybobranie. Z pięknym efektem. Cały pełny kosz. Więcej już powiedziałem, nie rozglądam się na boki. Nie patrzę. Idę przed siebie, wracam do domu, bo nie mam już miejsca. Do zobaczenia na kolejnym grzybobraniu. Pozdrawiam serdecznie.